W naszym studiu Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, kandydatka Lewicy do Sejmu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Agnieszko, Pani była członkinią partii Razem, teraz jest Pani nominatką Wiosny Roberta Biedronia na listę Lewicy, a trzynastego października Pani nazwisko będzie pod szyldem Sojuszu Lewicy Demokratycznej, bo tak się Wasz komitet zarejestrował. Jak Pani, jako przedstawicielka no takiej powiedzmy nowej lewicy, czuje się na liście sygnowanej sztandarem tej lewicy z dużymi, że tak powiem, tradycjami w polskiej polityce?
Lewica przed tymi bardzo ważnymi wyborami się zjednoczyła. Zjednoczyły się trzy partie, trzy ugrupowania i trzy pokolenia lewicy. I moim zdaniem jest to ogromny sukces. Jak też pokazuje historia, lewica wygrywa wtedy, kiedy jest zjednoczona. Widzimy to teraz w sondażach, widzimy to przede wszystkim podczas kampanii na ulicach, kiedy zarówno osoby bardzo młode, jak i osoby już nieco starsze cieszą się z tego, że mają, mogą oddać swój głos z czystym sumieniem na listę lewicową, nie zastanawiając się nad tym, którą z list lewicowych konkurujących ze sobą wybrać. Jest jedna lista lewicowa w tych wyborach, jedna lista, jeden komitet, który opowiada się za pełnią praw kobiet, w tym praw reprodukcyjnych, za odejściem od węgla i transformacją energetyczną w zielonej energii, za budową nowoczesnego państwa dobrobytu. Tą listą jest Lewica, startująca w tych wyborach pod szyldem Sojuszu Lewicy Demokratycznej, ale łącząca różne pokolenia i różne środowiska lewicy, także środowiska pozapartyjne i niepartyjne. Ja w tych wyborach startuję jako kandydatka bezpartyjna z poparciem Wiosny Roberta Biedronia, ale także cieszę się poparciem lokalnych struktur Razem czy Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Zjednoczyliśmy się, porozumieliśmy się i idziemy do wyborów silni siłą wspólnoty i zjednoczenia.
Dzisiaj Lewica jest razem. Ostatnie cztery lata wyglądały różnie i to zarówno te wybory parlamentarne cztery lata temu, jak i późniejsze samorządowe czy europarlamentarne. Czy to, że Lewica wtedy szła osobno, to był z perspektywy czasu błąd według Pani?
Myślę, że nie, że nie było, nie, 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 był, nie był to błąd, było to pewne doświadczenie formacyjne. Młoda lewica powstawała, Sojusz Lewicy Demokratycznej przechodził pewne wewnętrzne także rozliczenia z przeszłością i dziś jest to inna partia. Przeszły wszystkie trzy partie tworzące dzisiejsze porozumienie, przeszły swoją drogę, nauczyły się, wyciągnęły wnioski z pewnych popełnionych błędów, ale przede wszystkim znalazły wspólną wizję przyszłości, która je zjednoczyła i dlatego pod hasłem tej wizji, chcąc budować Polskę dobrobytu, Polskę sprawiedliwości społecznej, ale także też Polskę wolności osobistych, wolności wszystkich, tolerancji i równości, idziemy trzynastego października do Sejmu.
Pani ma ostatnie miejsce na liście wrocławskiej. Czy Pani wierzy w to, że ostatni będą pierwszymi w tych wyborach?
Oczywiście, ja bardzo się cieszę, że mogę startować w moim rodzinnym mieście, we Wrocławiu, z którym jestem od urodzenia związana i e, tak jak Wrocław poddaje się ostatni, tak jak kobiety walczą do końca, tak jak Lewica walczy do końca, ja również zamierzam do ostatniego dnia kampanii walczyć o to, żeby zdobyć mandat posłanki, bo mam wiele do zrobienia w Sejmie. Mam gotowe projekty ustaw, między innymi projekt liberalizujący dostęp do aborcji na żądanie kobiety do dwunastego tygodnia ciąży, który chcę jako pierwszy złożyć w Sejmie wraz z koleżankami z Komitetu Lewicy. Wiem, po co idę do Sejmu, wiem, co chcę tam zrobić. Oprócz liberalizacji prawa antyabor- antyaborcyjnego chcę posprzątać chaos po minister Annie Zalewskiej, który pozostawiła w polskich szkołach. Chcę uporządkować to, co dzieje się w polskim systemie oświaty, zadbać o dobro uczniów, zadbać o dobre, godne warunki pracy dla nauczycieli. Mam po co walczyć, mam o co walczyć i jestem przekonana, że wyborcy i wyborczynie widzą mnie na ulicach, widzą mnie na ulicach nie tylko Wrocławia, ale też Trzebnicy, Oławy, innych dolnośląskich miast i bardzo liczę na ich zaufanie trzynastego października.
Skoro Pani wywołała temat edukacji, ja wiem, że Pani specjalizuje się w tej dziedzinie.
Tak jest.
Będzie Pani ministrem edukacji, jeżeli Lewica dojdzie do władzy?
Polski system oświaty cierpi na taką przypadłość, że do tej pory ministrowie i ministry edukacji obejmowały ten urząd tak, jak gdyby edukacja była karnym jeżykiem, tak jakby byłoby to pewne skaranie boskie. Minister Anna Zalewska zgodziła się objąć Ministerstwo Edukacji Narodowej tylko dlatego, że Jarosław Kaczyński obiecał jej, że jeżeli weźmie na siebie to ciężkie ministerstwo, to po czterech latach dostanie miejsce na listach do Europarlamentu i będzie mogła sobie w nagrodę pojechać do Brukseli. Ja uważam, jako osoba od lat walcząca o dobrą edukację publiczną, o godne warunki pracy nauczycieli, o to, żeby uczniowie byli podmiotowo traktowani w szkołach, że polski system oświaty w końcu zasługuje na kogoś, żeby zarządzał nim ktoś, kto edukację traktuje jak priorytet. Ja jestem taką osobą i nie ukrywam, że Teka w Ministerstwie Edukacji Narodowej to jest moja ambicja, to jest mój cel. Chciałabym zajmować się systemem edukacji, bo po prostu wiem, jak to robić. Od lat się tym zajmuję. Kilka lat temu zakładałam na terenach Dolnego Śląska wiejskie przedszkola. Od lat współpracuję ze Związkiem Nauczycielstwa Polskiego. Współpracowałam także z Międzyszkolnym Komitetem Strajkowym. Mój, e, teraz współpracuję również z uczniami, ze strajkiem uczniowskim, z młodzieżowym strajkiem klimatycznym. Młodzież bardzo wspiera mnie w mojej kampanii, co jest dla mnie szczególnie wzruszające, bo są to ludzie, którzy jeszcze nawet nie mają praw wyborczych, a już są w stanie rozpoznać w kimś polityka czy polityczkę, która na serio będzie traktować ich przyszłość, chce myśleć o ich przyszłości. Więc jeśli pojawiłaby się taka propozycja, a wiem, że na lewicy są takie głosy, to oczywiście jestem gotowa do objęcia tego urzędu.
No to teraz konkretnie, co by Pani zmieniła w polskiej szkole?
Po pierwsze, nauczyciele. Zawód nauczyciela musi przestać być w końcu wiecznym wolontariatem. Najlepsi nauczyciele muszą przestać odchodzić z zawodu, a odchodzą z zawodu dlatego, że nie są godnie traktowani. Chodzi oczywiście o wynagrodzenia, ale nie tylko. Od lat poszczególne kolejne rządy szczują na nauczycieli, źle ich przedstawiają w mediach, źle o nich mówią. Tymczasem od nauczyciela zależy w szkole najwięcej. Jak pokazują badania, żadna klasa cyfrowa, żadna interaktywna tablica, żadna infrastruktura nie ma na osiągnięcia uczniów takiego wpływu jak osoba nauczyciela. Musimy wzmocnić prestiż zawodu nauczyciela poprzez zagwarantowanie im godnych warunków pracy. Godne warunka, warunki pracy to oczywiście godne wynagrodzenia. Nikt w zawodzie nauczyciela nie powinien zarabiać zasadniczego wynagrodzenia niższego niż trzy i pół tysiąca, trzy i pół tysiąca złotych, ale te wynagrodzenia powinny być wyższe wraz z rozwojem, z awansem zawodowym. Edukacja to oczywiście uczniowie. Teraz, po wprowadzonej reformie, przy okazji kumulacji roczników, uczniowie nie mają optymalnych warunków rozwoju. Gnieżdżą się w ciasnych salach, kłębią się na korytarzach, uczą się od świtu do zmierzchu. Tak nie może być, to nie są dobre warunki do rozwoju. Należy odchudzić podstawę programową i postawić w niej na to, co naprawdę ważnie, ważne. Kiedy ja rozmawiam z uczennicami i uczniami, oni mówią mi, że przecież nie są tylko uczniami, nie tylko chodzą do szkoły po to, żeby zdobywać wiedzę. Chodzą do szkoły, uczą się także po to, żeby w pełni bezpiecznie wkroczyć w dorosłe życie. Potrzebują takich, takich treści nauczania, jak na przykład rzetelna edukacja o zdrowiu i seksualności. Potrzebują rzetelnej edukacji obywatelskiej. Takiej edukacji obywatelskiej, która przygotuje ich na radzenie sobie z zagrożeniami współczesnego świata. Na przykład na radzenie sobie z groźną propagandą, z fake newsami, z szumem informacyjnym, jaki nas otacza. To są rzeczy, które musi, na które musimy postawić w podstawie programowej. Kolejna sprawa to stopniowe wycofywanie religii ze szkół. Lewica chce zastąpić lekcje religii lekcjami języka angielskiego, bo uważamy, że jest to zdecydowanie bardziej potrzebne młodym osobom. Oczywiście każdy ma prawo do swojego wyznania, każdy ma prawo do edukacji religijnej, jeżeli taką, takiej potrzebuje, ale ona powinna odbywać się w salkach katechetycznych i z całą pewnością nie powinna być finansowana z budżetu państwa. Polska edukacja ma wiele potrzeb, które trzeba finansować i na których finansowanie muszą być środki publiczne. Lekcje religii nie są jedną z nich.
Zanim jeszcze przejdziemy do lekcji religii, jedno pytanie też konkretne. Co z gimnazjami? Jak Lewica wróci, dojdzie do władzy, gimnazja wrócą, czy jednak wycofacie się z takiego i zostanie tak, jak jest teraz?
Polskiego systemu edukacji nie stać na kolejną rewolucję strukturalną. Ani rodzice, ani uczniowie, ani samorządy, które włożyły ogromne pieniądze we wdrożenie tej reformy, niezależnie od tego, czy się im ona podobała, czy nie, nie mogą być narażane na kolejne rewolucje. To, co teraz jest potrzebne, To wyciszenie skutków reformy i zajęcie się problemami naprawdę ważnymi. Bo to, jaka struktura jest szkolnictwa, czy jest, są to gimnazja, czy są to szkoły podstawowe, to nie mówię, że jest to nieistotne, ale nie jest to na, na, najistotniejsze. Bardzo palącym problemem w tej chwili jest rosnąca liczba e, młodzieży z zaburzeniami psychicznymi, z, z problemami związanymi z depresją, z próbami samobójczymi. Z roku na rok rośnie liczba młodych ludzi, którzy podejmują próby samobójcze. Musimy dofinansować wsparcie psychologiczno-pedagogiczne w szkołach, musimy wzmocnić opiekę psychiatryczną, w szczególności tą opiekę psychiatryczną dla, dla młodzieży, bo tu mówimy o walce o życie i dobro tych młodych ludzi. Na takich poważnych problemach, a nie przestawianiu systemu cztery plus dwa czy dwa plus cztery chciałabym się skupić jako osoba zajmująca się systemem edukacji.
To wracamy do lekcji religii. Chcecie lekcje religii do salek katechetycznych przenieść ze szkół. Ja mam pytanie, czy to nie jest po prostu wygodniej, jeżeli te lekcje religii odbywają się w szkołach, bo te lekcje są i tak już teraz fakultatywne.
Są fakultatywne na papierze. W bardzo wielu szkołach wciąż jest problem z tym, żeby egzekwować obowiązujące prawo, które nakazuje organizowanie lekcji religii albo na początku, albo na końcu planu lekcji. Reforma minister Zalewskiej wywołała kolejne chaosy i to układanie planów lekcji jest niezwykle trudne dla dyrektorów szkół. Dlatego często wciąż zdarza się tak, że uczniowie, którzy nie chcą uczęszczać na lekcje religii, muszą na nie uczęszczać albo są zmuszeni do tego, żeby czekać na korytarzu, czasami nieogrzewanym, a czasami po prostu no, jest to dla nich niewygodne i nieoptymalne z punktu widzenia ich cennego także, także czasu. Muszą czekać, aż te lekcje religii się, się odbędą. Istotna jest także kwestia finansowania. Z szacunków Ministerstwa Edukacji Narodowej wynika, że rocznie finansowanie wynagrodzeń dla katechetów to jest półtora miliarda złotych. To są pieniądze, które można byłoby przeznaczyć na rozwój cyfrowych klas, które można byłoby przeznaczyć na podwyżki dla nauczycieli, które można byłoby przeznaczyć na dobrej jakości lekcje języka obcego. To są priorytety, na które chcemy stawiać. Nauczanie religii w szkole ma jeszcze ten problem, że państwo polskie, Ministerstwo Edukacji Narodowej, nadzór pedagogiczny ma znikomy wpływ na treści tam przekazywane. To są czasami treści nienaukowe, to są treści wyznaniowe i religijne. W publicznej edukacji nie powinno być miejsca na takie treści. To jest kwestia rozdziału Kościoła od państwa i oddzielenia tych dwóch sfer, sfery wiary i religii, do której każdy ma prawo, od sfery usług publicznych gwarantowanych konstytucyjnie przez państwo polskie.
Mhm, macie dużo takich y, propozycji dotyczących właśnie oddzielenia roli Kościoła od państwa. Tylko te propozycje pojawiają się w polskiej polityce już od lat i nigdy jakoś nie przebiły się na tyle, żeby, żeby były realizowane. Czy w ogóle takie propozycje w kraju, gdzie katolików jest według różnych badań od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent, mogą się przyjąć na szerszą skalę?
Tak, kiedy rozmawiamy z naszymi wyborcami, to oni zgadzają się z nami, że to nie jest sprawiedliwe, że na przykład kiedy ktoś organizuje ślub, nawet ślub kościelny, i kościół chce przystroić kwiatami, zamawia te kwiaty w kwiaciarni i płacąc za te kwiaty, płaci nie tylko wynagrodzenie dla kwiaciarki czy za produkt, ale także płaci podatek. Kwiaciarka, która sprzedaje te kwiaty, musi płacić podatek. A kiedy płaci księdzu za zorganizowanie tego ślubu tysiąc, dwa tysiące złotych, to ksiądz tego podatku nie płaci. To jest po prostu niesprawiedliwe i ludzie, z którymi rozmawiamy, się z nami zgadzają. Koszty rozmaitych usług kościelnych, które ponoszą obywatele, również oczywiście osoby wierzące, są bardzo wysokie. Nie ma żadnego powodu, żeby Kościół katolicki był traktowany ze szczególnymi względami w tych obszarach, w których, które, do, które dotyczą pieniędzy i które dotyczą pewnych usług, za które pobierane są opłaty. I Polki i Polacy zgadzają się z tym. Wiedzą, że jeżeli muszą za pogrzeb czy za ślub zapłacić w kościele tysiąc czy dwa tysiące złotych, to to traktują jako pewną usługę, zapłatę za usługę, która powinna być również opodatkowana.
Ale mimo wszystko wciąż y, takie poglądy nie przebijają się, jak widzimy po wynikach wyborów chociaż.
Widzimy po wynikach, widzimy po badaniach sondażowych, że Lewica systematycznie rośnie. Lewica, która nie boi się mówić jasno, że nie ma nic przeciwko religii, ale chce świeckiego państwa i rozdziału Kościoła od państwa. Jedynie Lewica ze wszystkich startujących w tych wyborach komitetów ma odwagę powiedzieć, że najwyższy czas skończyć ze zgniłym kompromisem antyaborcyjnym zawartym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku pomiędzy konserwatywnymi politykami a Kościołem katolickim. Tylko Lewica ma odwagę powiedzieć, że złagodzi ustawę antyaborcyjną. Ale to, że tylko Lewica potrafi to powiedzieć, to nie znaczy, że tylko dotychczasowi wyborcy Lewicy tego oczekują. Pokazują sondaże, że nawet osiemdziesiąt procent dotychczasowego elektoratu Platformy Obywatelskiej oczekuje złagodzenia ustawy antyaborcyjnej. Jestem przekonana, że ten elektorat, który widzi, że Grzegorz Schetyna nie chce spełnić tych postulatów i tych oczekiwań, będzie szukał alternatywy i ten elektorat, te osoby, te Polki i ci Polacy zwrócą się w kierunku Lewicy, bo Lewica ma odwagę nie walczyć z Kościołem, tylko powiedzieć, że tu jest Kościół, tu jest państwo i te dwie sfery nie powinny się mieszać.
A to nie jest trochę tak, że to jednak jest odbierane mimo wszystko jako walka, no bo widzimy takie zachowania ze strony, ja nie mówię polityków, ale jakichś osób sympatyzujących z lewicą, które nie są zbyt eleganckie w stosunku do Kościoła. No i widzimy też z drugiej strony yy, też ze strony kościelnej, tak? Jakieś różne wypowiedzi, które nie są zbyt eleganckie wobec właśnie działaczy lewicy. To nie jest tak, że właśnie to, co wy robicie i mówicie, być może trochę nieświadomie przez ludzi jest odbierane jako właśnie takie nakręcanie walki pomiędzy tymi dwoma sferami?
Ja chciałabym bardzo jasno powiedzieć, że w tych sytuacjach, w których przedstawiciele Kościoła katolickiego czy jakiegokolwiek innego wyznania spotykają się z mową nienawiści, spotykają się z agresją, to ja jestem temu zdecydowanie przeciwna. Nikogo nie należy dyskryminować, nikogo nie należy atakować. Mowę nienawiści, hejt należy potępiać niezależnie od tego, w czyim kierunku ona jest skłaniana. I tutaj nie ma żadnej różnicy, czy mówimy o przedstawicielach lewicy, czy mówimy o przedstawicielach polityki, czy mówimy o księdzach, księżach, którzy są źle traktowani. Jeśli dochodzi do dyskryminacji, jeśli dochodzi do obrażania, temu trzeba powiedzieć zdecydowane nie. Ale tak samo nie należy mówić wtedy, kiedy hierarchowie kościelni atakują na przykład osoby L G B T plus. To jest bardzo nieodpowiedzialne działanie ze strony poszczególnych jednostek, tak, przedstawicieli Kościoła katolickiego, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę to, o czym mówiłam przed chwilą. Coraz więcej młodych ludzi podejmuje próby samobójcze, coraz więcej młodych ludzi ma problemy z zaburzeniami, zaburzeniami psychicznymi. Bardzo wiele młodych ludzi nieheteronormatywnych, młodych gejów, młodych lesbijek, młodych osób poszukujących swojej tożsamości płciowej jest narażanych na hejt, na nienawiść, na ostracyzm, także w swoich grupach rówieśniczych. Zarówno instytucje pozarządowe, a czy, czy instytucje religijne, jak i państwo polskie przede wszystkim powinno otaczać takie osoby opieką i powinno dbać o to, żeby były one chronione przed nienawiścią, hejtem i, i krzywdą, która, która, która może im się przydarzyć.
Mhm. Na koniec chciałbym jeszcze porozmawiać o tym, co zostaje w naszych kieszeniach, czyli troszeczkę o pomyśle lewicy na płace i na podejście do gospodarki. Jak pani ocenia ten pomysł PiSu cztery tysiące płacy minimalnej?
Płaca minimalna musi być systematycznie podnoszona, ale musi to być robione w sposób odpowiedzialny. Dlatego Lewica proponuje odpowiedzialną dziesięcioletnią strategię dochodzenia do płacy minimalnej, która wynosiłaby sześćdziesiąt procent średniego wynagrodzenia w sektorze przedsiębiorstw. W przyszłym roku taka płaca minimalna wynosiłaby dwa tysiące siedemset złotych brutto. To, co bardzo ważne, to to, żeby skończyć z praktyką, w której płaca minimalna jest ustalana za zamkniętymi drzwiami przez polityków. Płaca minimalna powinna być od-, ustalana odpowiedzialnie w porozumieniu zarówno z przedstawicielami związków zawodowych, pracownikami, jak i przedsiębiorcami.
Tak, żeby przepisy czy regulacje, które zapiszemy na papierze jako politycy, mogły być realnie realizowane w praktyce, żeby te pieniądze naprawdę trafiały do kieszeni pracowników, żeby nie dochodziło do sytuacji, w której ktoś jest wypychany na umowy śmieciowe, na samozatrudnienie, w których prawo jest omijane. Dlatego podnoszenie płacy minimalnej jak najbardziej w sposób odpowiedzialny, systematyczny, tak aby docelowo było to sześćdziesiąt procent wynagrodzenia w sektorze przedsiębiorstw, zgodnie z rekomendacjami Parlamentu Europejskiego, zgodnie ze standardami obowiązującymi w całej Europie.
Czyli te cztery tysiące w cztery lata to jest nieosiągalny cel?
cztery tysiące w cztery lata to jest takie, to, to, to jest rzucenie pewnego, pe-, pewnego hasła. To nie jest źle, że Prawo i Sprawiedliwość mówi o, podnie-, o konieczności podniesienia płacy minimalnej. Jednocześnie przyglądając się obietnicom Prawa i Sprawiedliwości, które pojawiały się w ciągu ostatnich czterech lat, czy to też przed wyborami, można mieć wątpliwość co do, co do ich wiarygodności. Wystarczy rozejrzeć się po polskich miastach, również po Wrocławiu i zapytać, gdzie są te mieszkania, które miały być wybudowane e, tanio i dostępnie. Wiele obietnic Prawa i Sprawiedliwości nie zostało, nie zostało spełnionych, dlatego Lewica mówi, traktuje swoich wyborców uczciwie i mówi tak: w przyszłym roku płaca minimalna dwa tysiące siedemset brutto, a później stopniowo dalsze podnoszenie.
A czy to nie jest tak, że właśnie Prawo i Sprawiedliwość takimi obietnicami podbiera wam trochę ten elektorat gospodarczy i socjalny? No bo pani mówi, że dużo nie zostało spełnione, ale dużo zostało też spełnione. pięćset plus wpływa Polakom na, na konta co miesiąc i to nawet więcej niż było obiecane, bo było początkowo obiecane, że na co drugie dziecko, na drugie i kolejne, a teraz już mamy na każde dziecko.
pięćset plus to jest oczywiście program, który należy utrzymać. Należy utrzymać programy socjalne i należy wspierać rodziny transferami pieniężnymi bezpośrednimi. Ale w przypadku pięćset plus jest taki problem, że jednocześnie wprowadzając ten program socjalny, Prawo i Sprawiedliwość kompletnie zaniedbało sektor usług publicznych. Mówiliśmy trochę o edukacji, a teraz może o ochronie, o ochronie zdrowia. pięćset plus, środki, które są otrzymywane przez rodziny z programu pięćset plus, jak pokazują badania, są w ogromnej większości przeznaczane przez rodziny na korzystanie z usług prywatnych. Przede wszystkim z prywatnych, z wizyt u prywatne, prywatnego lekarza. Dlaczego? Nie dlatego, że te rodziny mają ochotę wydawać sto, dwieście, trzysta złotych na wizytę u prywatnego lekarza, tylko dlatego, że kolejki w publicznej ochronie zdrowia są tak długie. Kilka, kilka, kilkanaście, a czasami nawet powyżej dwudziestu miesięcy trzeba czekać na wizytę u lekarza specjalisty. Tutaj we Wrocławiu na Dolnym Śląsku do fizjoterapeuty na rehabilitację trzeba w tej chwili czekać pięć lub sześć miesięcy. Właśnie rozpoczął się protest, strajk lekarzy fizjoterapeutów i można się spodziewać, że ponieważ Prawo i Sprawiedliwość nie reaguje, nie jest skłonne zareagować na postulaty lekarzy, te kolejki dodatkowo się wydłużą. Jest problem z zamykanymi oddziałami. Kilka miesięcy temu zamknięcie groziło wrocławskiemu Przylądkowi Dobrej Nadziei, czyli oddziałowi onkologicznemu dla dzieci. Dlaczego groziło zamknięcie? Ponieważ pielęgniarki musiały, było tak mało pielęgniarek i one miały tak wiele wypracowanych nadgodzin, że dyrekcja szpitala po prostu musiała wysłać je na wolne, żeby te nadgodziny odebrały. Dwa i pół tysiąca nadgodzin miały pielęgniarki pracujące na tym oddziale i nieomal doszło do zamknięcia tego oddziału z powodu braku rąk do pracy. Regularnie słyszymy o tym, że wrocławskie porodówki, oddziały położniczo-ginekologiczne są tymczasowo zamykane, wstrzymywane są przyjęcia, ponieważ brakuje lekarzy, brakuje, brakuje pielęgniarek. To są takie sytuacje, w których sektor ochrony zdrowia został tak zaniedbany przez Prawo i Sprawiedliwość, że kobiety czy w ogóle rodziny muszą korzystać z prywatnej, z prywatnej ochrony zdrowia i ta ochrona zdrowia pożera te transfery pieniężne, które Prawo i Sprawiedliwość wprowadziło. Podobnie rzecz się ma z edukacją. Wyprawka Plus, to jest, czy ten program Wyprawka Szkolna, to jest zaproponowany przez Prawo i Sprawiedliwość, to jest trzysta złotych. Tymczasem przez reformę edukacji w tym roku komplet podręczników, cała wyprawka kosztowała nawet tysiąc siedemset złotych dla jednego dziecka, dla jednej, dla jednej rodziny. To są, ta różnica jest no, bardzo wyraźna, tak? To jest tysiąc czterysta złotych, które z własnej kieszeni rodzic musiał dodać do tego, co otrzymuje od państwa na wyprawkę szkolną. Dlatego program pięćset plus jest takim listkiem figowym, którym Prawo i Sprawiedliwość próbuje zasłonić to, że tak naprawdę usługi publiczne doprowadziło do ruiny. Państwo w ruinie, Polska w ruinie to jest dobra diagnoza tego, w jakim stanie zostawia Prawo i Sprawiedliwość e, usługi publiczne po czterech latach rządu.
A to nie jest tak, że po prostu usługi zawsze drożeją, kiedy na przykład rośnie pensja minimalna, bo tak tłumaczyli teraz przedsiębiorcy, że skoro wzrośnie pensja minimalna, ja będę musiał zapłacić swojemu pracownikowi więcej, więc siłą rzeczy podniosę ceny swoich usług.
No, ja przypominam, że takie usługi jak publiczna edukacja czy publiczny dostęp do publicznej ochrony zdrowia w ogóle nie powinny być płatne dla pacjentów. Konstytucja gwarantuje nam dostęp do edukacji i dostęp do ochrony zdrowia. Więc tutaj wzrost, wzrost zarobków nie ma nic do rzeczy, niezależnie od tego, czy ktoś zarabia płacę minimalną, czy ktoś zarabia wielokrotność płacy minimalnej, każdy z nas powinien mieć możliwość skorzystania z opieki zdrowotnej dobrej jakości w publicznym szpitalu, czy to w publicznej przychodni. I tutaj nie ma znaczenia rozwój gospodarczy. To po prostu jest pewne cywilizacyjne minimum. To, żeby można było pójść do lekarza, kiedy ktoś się czuje chory, to, żeby można było posłać dziecko do dobrej publicznej szkoły, to jest, są elementarne kwestie, niezależne od tego, powinny być niezależne od zasobności portfela.
O tym, że w służbie zdrowia nie dzieje się najlepiej, słyszymy od lat.
nie wiem, kilkudziesięciu, jak nie od trzydziestu nawet. Czy jest Pani dzisiaj w stanie powiedzieć, że program Lewicy to jest taki program, który na sto procent sprawi, że do lekarza nie będziemy czekali dłużej niż trzydzieści dni?
Niż trzydzieści dni.
Jest Pani w stanie tak zapewnić naszych widzów, że na sto procent tak będzie, jeżeli to się uda zrealizować, co zakładacie?
To, co Jeśli uda się zrealizować to, co zakładamy, to znaczy zwiększenie nakładów na polską ochronę zdrowia, najpierw do poziomu sześć przecinek osiem, ale to za mało, docelowo do poziomu siedem przecinek dwa procent P K B. Jeśli uda się tak przeorganizować system ochrony zdrowia, jak proponuje to Lewica, to tak, te cele są możliwe do osiągnięcia. Oczywiście wymaga to bardzo wiele pracy i systemowego podejścia, bo nie tylko kwestia nakładów na ochronę zdrowia, ale także na przykład zwiększenia liczby miejsc na kierunkach lekarskich, ułatwienia w nostryfikacji dyplomów dla lekarzy z zagranicy, którzy chcą podejmować u nas w Polsce pracę, czy uporanie się z mafiami lekowymi, które wywożą leki za granicę i przez to brakuje leków w Polsce. To, co proponuje Lewica, to na przykład wprowadzenie zasady, że leki na receptę, takie, które lekarz przepisuje na receptę, nie powinny pacjenta kosztować więcej niż pięć złotych.
A czy to właśnie nie będzie zachęta dla mafii lekowych do działania?
Mafie, z mafiami lekowymi trzeba sobie radzić metodami, nie, nie, nie zachęcaniem czy zniechęcaniem, tylko stanowczym traktowaniem tego procederu i ingerowaniem. Nie może być tak, że ze względu na pewne jakieś możliwe uwikłania polityczne czy interesy ktoś przymyka, przymyka na to, na to oko. Chcemy także powo-, wzmacniać po-, po-, powstawanie krajowych producentów leków, tak żeby Ministerstwo Zdrowia mogło mieć większy wpływ na ceny tych, na ceny tych leków. Musimy doprowadzić także do tego, żeby negocjacje Ministerstwa Zdrowia z firmami fa-, farmaceutycznymi były bardziej transparentne, żeby nie było żadnych podejrzeń, że Ministerstwo Zdrowia kieruje się czymkolwiek innym niż interesem polskich pacjentów i pacjentek.
Mhm. Ja myślę, że Pani chciałaby przekonać wszystkich Polaków do tych pomysłów, ale tak realnie, na jaki wynik w tych wyborach liczy Lewica?
Jeżeli chodzi o Wrocław, to z całą pewnością liczymy na przynajmniej dwa, myślę, że nawet trzy lub więcej mandatów. Widzę ten entuzjazm na ulicach Wrocławia, Trzebnicy, Oleśnicy czy, czy Oławy. Z całą pewnością będzie to wynik dwucyfrowy. Sondaże rosną, tendencja jest wzrostowa. Ostatnie sondaże pokazują czternaście do piętnastu procent dla Lewicy. Zbliżamy się do um, poziomu Koalicji Obywatelskiej, która, która słabnie i nic, nic, nic w tym dziwnego. Więc w tej chwili jesteśmy trzecią siłą na polskiej scenie politycznej. Bardzo możliwe, że już wkrótce będziemy drugą siłą.
Jeżeli będziecie drugą siłą, to będziecie, być może staniecie przed możliwością wejścia do rządu. Czy rząd z Koalicją Obywatelską Lewicy jest możliwy?
Rozmowy o jakichkolwiek konfiguracjach w przyszłym parlamencie będą odbywały się po wyborach. Nie należy dzielić skóry na niedźwiedziu, nie ma co rozmawiać o podziale czy tworzeniu, czy tworzeniu rządu. Natomiast to, co wiem na pewno, jeżeli o mnie chodzi, to dla mnie priorytetowe są, jest gwarancja, że projekt łagodzący ustawę antyaborcyjną, który złożę w Sejmie, będzie mógł zysk-, zyska szerokie poparcie, że system edukacji będzie mógł zostać uporządkowany tak, żeby uczniowie nie musieli w szkole się męczyć, tylko mogli się rozwijać. O tym będę rozmawiała jako posłanka, jeśli, jak, jeśli dochodziłoby do jakichkolwiek negocjacji i, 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 układan, i układanek rządowych.
Czy jesteście otwarci na współpracę?
Jesteśmy otwarci na wszystkie rozmowy. Oczywiście nie ma mowy o rozmowach i o współpracy z Prawem i Sprawiedliwością. Mówimy tutaj o współpracy czy rozmowach po tej stronie prodemokratycznej. Natomiast nie, nie jest to, nigdy nie mogą być to rozmowy dla samych rozmów. Lewica wraca do Sejmu po to, żeby zrealizować konkretne postulaty. Ja idę do Sejmu po to, żeby zadbać o pełnię praw Polek, żeby zadbać o polski system edukacji, żeby usprawnić polską ochronę zdrowia i to są moje priorytety, a to w jakich konfiguracjach, to zobaczymy po trzynastego października.
I na tym kończymy dzisiejszą rozmowę. Moim i Państwa gościem była pani Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, kandydatka Lewicy do Sejmu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.